Dobra, to robimy w nocnik.
Robimy w nocnik.
Robimy w nocnik, chłopaki.
Dobra, witam panowie. Wpierdolamy się znowu do domu. Tym razem nie mamy ufałki.
Here we go again.
Ja bym był za tym, żebyśmy sprowadzili w jedno miejsce większość rzeczy.
Do dupę.
Gazolinkę na przykład tam koło tych altarów. Siano też niedaleko tego.
Ej, chłopaki, kuski tu są. Ej, jak narzucimy kuską siana.
Nie otwieraj na razie kuzek. Najpierw...
Nie, one pobiegną tak czy siak, bo to jest oskryptowane, mi się wydaje.
Ale wtedy, jeżeli pobiegną, one uruchomią też tą babę i demony.
Ej, złóżmy se całe siano w jedno miejsce.
Tak, właśnie ja też mam taki zamiar, żeby siano złożyć gdzieś przed domem.
Tu mamy kubkę.
Na przykład jak jest...
Kubkę sena mamy.
No to wiesz, jak jest na przykład powiedzenie igła w stogu siana, to się mówi jechla w kupce sena.
Ja pierdziel. Jechla w kupce sena.
O Boże.
Dobra, to już chyba wszystko zgromadziliśmy tutaj.
Zepsuty to jest wyruchany, to tyle pamiętam.
Tak.
Serio?
Tak.
Poruchany to jest zepsuty.
Wow.
No, poruchany, no jeden chuj.
Poruchany, kurde.
<laughs> No jednym chujem można.
Potrzebujesz O, dobra, otworzyliście.
Ja miałem.
Jakby one wróciły do tego siana, to było tak zabawnie. Dobra, gonimy je.
Goni, <laughs> jak się...
Ej, zbieramy itemy, zbieramy itemy. Zbieramy itemy i zanosimy do tego.
Czterech dorosłych mężczyzn rzuciło się na kuski.
Siano tu jest.
Ej, panowie, odkryłem tajemnicę tej gry.
Mylę się.
No.
Te małe skurwysyny przechodzą przez te dziury w ścianach.
No.
O.
Tak, przez te dziury. Tak właśnie myślałem, po co te dziury są.
Małe poruchańce.
Boże, Bebu, pod K możesz sprawdzić, jakie masz klucze. Przecież to jest tak genialne.
Wow, a dobra, teraz to odkryliśmy, zajebiście.
Patrzcie się. Dobra, dziołcha, bo ci porucham zaraz.
Ej, latarka mi zgasła.
Demony się spawnią już.
Pancer.
Ta, trzeba ich unikać, nie mamy ufałki, mamy przejebane.
Słuchajcie, chłopaki, ja będę dalej znosił itemy w takim razie,
Dobra, to znoś tam itemy, a my szukamy kus.
bo nudno się tak nosi samemu, wiesz?
Straszna, kuśtykająca baba. Ona mnie widzi!
Ona miała... Widzisz, to jest oznaka, że ona jest po okresie, dlatego ona się tak wkurwia, ty.
Ona mnie widziała! Ona mnie widziała. O, jest kuska! Bierzcie ją.
No, kolizję.
O, kolejna kuska! Chodź, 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 chodź.
Czekaj, idzie po sianko, idzie po sianko.
Yoink that bitch!
Czekajcie, obydwie mogą jeść, nie?
Nie, nie mogą.
Tam, a tu, dobra, wezmę ją.
I trzeba je na razie wziąć i tam założyć zaraz, nie?
Ale siano się kończy, więc...
Je trzeba spożytkować chwilowo.
Ej, otwórzcie klatkę na górze z kuskami.
Dobra, nie złapał mnie za kostkę.
Mamy kuskę tutaj, spalcie kuskę.
A czekaj jeszcze na drugą kozę, dobra.
Panowie, bo później będziemy mieli problem. Dobra, nie ma.
No, ale tą klatkę się otworzy zaraz, no nie wiem, czy mamy klucz w ogóle.
Dobra, kolejna pali.
Kurwi.
Pal, dobra.
Zgaście latarkę. Nie chcę być pierwszą ofiarą.
Palę kolejną.
Jezu, jak się zaśmiał.
Trzymał mnie.
<laughs>
No. On jest blisko, guys.
Demon pode mną, no.
On jest gdzieś blisko.
Pięknie. A nie, to ten, z latarką.
O!
<laughs>
Komuś się kucło.
Złapał mnie.
O, demon idzie w moim kierunku, odpędzam go.
Ej, ceskiem niski, bo ja mam jeszcze kluce.
Tu co masz? Szukaj przecież.
Klucze.
Właśnie, jakie masz klucze?
Ona tu jest, cofnij, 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 wycofaj, wycofaj!
Ja mam koupelna i coś tam jeszcze.
A! Czemu jestem jej pierwszą ofiarą, chłopaki?
No, to znaczy, że się uspokoiła, więc co to ci chodzi? Bo nie...
Dzięki! O, podnieś mnie, podnieś mnie.
Ceskim nisku otwórz drzwi.
Ceskim nisek otworzył drzwi.
Idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy stąd.
Dobra, mamy podkrowni klucz.
Apteczka.
Zamknę drzwi.
Tych demonów jest coraz więcej.
Jeszcze klucz.
Wiecie co, wydaje mi się, że tryb koszmarny jest nieprzewidziany dobrze. Do mnie, chodź tu do mnie, szybko, na łóżko, na łóżko! To uciekniesz przed nią.
O, pobiegła w twoim kierunku. A!
Czyżby Chucken został złapany?
Tak!
O, patrz!
Co?
Kuski
Ceska kuska.
Kurde.
straciłem! Czemu znowu zostałem ja? Aha, wy leżycie wszyscy. Wow!
My składamy hołd kusce. Chodź tu.
A.
Nie, ja szukam ratunku.
<laughs> Gdzie szukasz ratunku?
A przy altarze nie ma tych? Apteczek?
Nie,
Jest apteczka na zewnątrz przed domem.
są same gazolinki, ale składam hołd ceskiej kusce, jestem zajęty.
Tylko uważaj, bo tutaj demon łazi, czołga się śmieć. Tu jest jedna.
Gdzie?
Też się czołgam, spokojnie.
On jest dokładnie za tymi beczkami, ten demon. O, jest kolejny, leci ich ratować. Ja lecę po kuskę w piwnicy.
Ty ceska kurwo, no wypierdalaj.
Biegnę, biegnę, biegnę do was, guys.
Spróbuję zrobić. Wstałeś się, pogers.
Stałeś.
Ej, demon nas stoi na dole. Nie ruszaj się za bardzo, bo zrzucisz nas.
A, dwa demony.
Dwóch ich tam jest.
<laughs> Co wy robicie? <laughs> Widzę, że się świetnie bawicie.
No pomóż nam, a nie się lampisz!
<laughs> Musisz po prostu sprintem zaskoczyć.
Ceski demonku, wypierdalaj.
Chodź ze mną, chodź ze mną, Skorpion, chodź, pójdziemy wajchować
Czekajcie.
Wypierdalaj z tej piwnicy, śmieciu.
babę na łóżko, bo jest na łóżko.
Chcę tam wejść.
Poczekajcie. Muszę włączyć tłumacz, zobaczyć jedną rzecz.
Patrz, gdzie chłop wszedł, kurwa.
O, kuska, kuzieczko, nie uciekaj, masz tu sianko. Dobra, kuska, no i stanął mi kuźwa między swymi braćmi.
Stanął ci? Stanął ci? To nieźle Chucken powiem.
Przed wejściem do piwnicy.
Bo ja mam klucze do sutern i podkrowi klec, ale to mam
Ja mam do klanowni kołpelna, sidelna kołpelna, kancelarii.
Mam apteczkę, guys.
Oj.
Demon.
Przebiegła mi przed mordą!
Dobra, chłopaki.
Ale mam czasami Ja bym nie stał tutaj. O!
Czyżby został złapany przez panią?
Dzięki. Tak, znowu zostałem przytulony przez panią.
Ja bym nie stał w tym miejscu.
Ja chcę sprawdzić, czy to zadziała na nią jak.
Dzięki. No i mnie gdzieś rzuciła, nawet nie wiem gdzie.
Ona biegnie!
Gdzie pobiegła?
Tam, gdzie się kryliście, biegnie za tobą. Okej. <laughs> On nie wie, co zrobić.
Mam problem ze skiemnicą.
A co ona robi?
Mam problem.
Czekaj, ja idę w kierunku apteki. Ona tutaj cały czas biega po salonie. I obok <laughs> was.
O, patrz, róża.
I cały czas biega obok ciebie.
Tak, obok nich biega cały czas.
Tak, jeżeli kucasz i masz wyłączoną latarkę, to ona nie potrafi cię złapać.
<laughs> Właśnie widzę.
Tak? Czy nawet jak obok was przebiega, to nic się nie dzieje? Na was?
Jak kucacie, ta.
Tak.
A chodzicie cały czas?
Nie, kucają i mają zgaszoną latarkę.
Ja mam kozę.
Mi chodzi o to, czy obok nich chodzą, kucają, to mi chodziło.
Tu jest.
Bebu, masz kuskę?
Nie mam kuski.
No to chodź pomóż, bo ja mam kuskę na plecach.
Nie mam sianka.
Kucnijcie, mordy.
Ale
O, no czemu mnie kucałem? Mówiłem, że jeżeli ją ożywicie, to ona się uspokoi. Znaczy mnie ożywicie. Ona mnie bardzo lubi.
Potrzebujemy klucza i potrzebujemy siana.
Nie mam żadnych kluczy.
Ewakuacja, ewakuacja, wstecz na drugie schody.
Oj, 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 oj.
Mordę.
Spierdalamy.
Ceskiem niski, próba druga.
Próba druga. Trzeba znaleźć tą zasraną tą kuskę. Za tobą jest demon.
Ale on zapierdala.
Kurwa.
Złapał cię.
Ej, panowie, ona biega.
Jak ona mnie złapie, to ja będę zły.
Czy on nie podchodzi do światła, czy on się po prostu buguje?
Ile tu jest demonów? Dobra, nieważne, złapała mnie. Ja pierdolę, żebym się zesrał. Cześć.
Ile nam kus brakuje?
Dwie.
Brakuje nam tylko dwóch.
Kurwa, tu jest demon. Na schodach, muszę iść inną drogą. Ej, apteczka!
No!
Wiecie, co się stało?
Nie.
Chucken wstał i sekundę później ona przybiegła od razu i go namierzyła.
Kurwa! No ona mnie czuje, kurna. Spociłem się już mocno, no.
Zakład, że jak tylko go podniesiesz, to ona się nagle zacznie być słyszalna i tu przyleci. Idzie do was, idzie do was, nie wskrzeszaj go!
Słyszę ją. Nie wskrzeszaj mnie pod żadnym pozorem, gdy ona jest blisko.
Już? Nie, biega tu.
Kurwa.
Ale ona zapierdala. Już ceskim nie...
Ona brzmi jak jakiś kurwa F-16.
Dawaj, dawaj. Ryzyk fizyk.
Kurwa masz.
Stoję, nie ruszam się.
Chwila, tu gdzieś była jeszcze druga apteczka.
Ale kucłeś?
Kucłem, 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 kucłem.
Ona brzmi jak jakiś kurwa F-16 albo szerszej.
Ona jest blisko.
Ktoś z was triggerował demona.
Ja.
Chłopaki, bo ja widzę.
Ona tu biega blisko, ja nawet jej nie widzę nigdzie.
Chłopaki.
Luzik, mam apteczkę.
Ja widzę ceską kłuskę przy zamkniętym pokoju, do którego Bebu ma klucz.
Co tam? Ty jesteś tym, który leży na ziemi?
Tak, Bebu, chodź do mnie.
Czekaj, bo ją zablokowałem aktualnie. O, złapała mnie. Chyba się na mnie zdenerwowała.
Dobra. Jest ten chill. Możemy wstać, skoro go złapała. Dobra, nieważne.
Dobra, ej, przy mnie jest apteczka. Tam, gdzie umarłem,
Biegła koło niego.
Kurwa, ja nie wiem, gdzie ty umarłeś.
Dobra, biegnę do ciebie na górę.
Musicie mnie podnieść, bo ja mam klucz.
Powiedz mi, gdzie jest apteczka.
Stary, to ty jesteś tu?
To jesteś ty.
Czekaj, to jest Chuck czy ty? Wait.
Nie widzę, czy nie.
Czekaj, ja jestem za tobą.
No nie!
Tu jest apteczka obok, chodź, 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 chodź.
Apteczka jest w pokoju, który Bebu może otworzyć tutaj. Bebu, otwieraj ten pokój.
Demon.
Kuska.
Otwórzcie mi pokój od strony korytarza, guys.
Chłopaki, mamy ceską.
Któregoś z was wskrzeszam.
Od korytarza.
Nie.
Od korytarza otwórzcie.
Otwórz mu, Bebu.
Kurwa, twoja morda.
Ceską kuskę wypuściłeś.
No, przepuść mnie!
Ej, dobra.
To jest ceska kuska, tutaj jest. Chłopaki, będę pilnował ceskiej kuski.
<laughs> Dobra. To ja pójdę poszukać apteczki.
Pilnuj ceskiej kuski. Cześć.
O, odsuń się, pilnuję kuski.
How predictable!
Złapała kogoś?
How predictable! Siema mordo, co tam?
Cześć.
Jedna koza.
Jest apteczka.
Apteczka jest tu, w tym pokoju. Przepuść mnie, to cię zaprowadzę. No nie mogę tu wejść! <laughs> Kurwa, o dzięki.
Ej, wiecie, gdzie jest może jakaś koza?
Apteczka jest tu.
Brakuje nam jednej.
Proszę, żeby mnie łapała.
No ale F-16 jest memiczna, to...
Przebiegła tu!
Pobiegła do piwnicy.
Bo myśli, że my na dole, wiesz?
No.
A to jest tak jak z tyranozaurem, wiesz?
Tyrannosaurus Rex.
Widzi tylko, jak się ruszasz.
Kogo złapała? A.
Jak się zapała.
Ech!
Przy schodach, chłopaki, jestem.
No nie!
Na kucaka i bez latarki.
Stoję.
Gdzie ty jesteś? A, tu jesteś.
Chłopaki, jestem przy schodach.
F-16 poszło?
Monka W. Ona tu lata.
Chłopaki, do nogi, do mnie z sianem, przy schodach.
Ej, to jest coś w stylu, kiedy masz szerszenia w pokoju i się go boisz i tylko słyszysz grrrr.
Widzę, że masz towarzystwo.
Ja?
Nie ty.
Przy schodach jest kuska.
Czy ty się położyłeś?
Nie ruszam się. No! Stałem w miejscu!
Stójcie.
Ciekawe, czy znowu zginę.
Ostatnio.
O, dzień dobry.
Apteczka na apteczce się odlodzi.
O, jest tu blisko.
Chłopaki, tam gdzie stoją
Bo mi latarka mryga.
dwa ceskie miski na kłusce, chłopaki.
<laughs> Jedna kulka jest w kociołku.
Czy ja mogę zwiększyć gammę?
Co się stało?
Złapała cię?
Moja postać nagle wstała i mnie demon chwycił w nogi.
O, pięknie, sam zostałem.
Ta, no bo oni czasami chwytają. Chodź
No
Ale wiesz
tu, Chucken.
kurwa, demon.
co, nie, jak tu byłem te, to mnie ani razu nie chwyciły.
Dobra, mam czas, mam czas, mam czas, mam czas. I have a time.
To może podnieś mnie?
Chuck, do nas. Mamy kuskę, po prostu idź ją weź.
No
A,
Pal.
kurwa.
ta, no. Tu gdzieś.
Nie mam siana, złaź na dół, szukaj apteczki.
Tu jest siano, tu jest siano, stary.
U nas jest siano, u nas jest siano.
Kurwa.
Uważaj demon, uważaj demon.
U
Ona jest...
Chuck, uwaga.
nich Chucken jest, nie?
Dobra. Ale ona tu łazi!
No to idź do nich, a nie do mnie, kurwa.
Nie!
Kucnij, wyłącz latarkę.
I chowaj się w kącie.
No to trzeba poczekamy.
Od razu mnie namierzyła! Od razu! Jeszcze mnie wynosi.
Jak wy, chłopaki, pomieraliście?
Ej, demony nas złapały w tym samym momencie.
To są dwa demony.
Jeden.
Ej, jeszcze nie przegraliśmy. Jest jakaś opcja, że możemy wstać?
Zaraz zobaczymy, nie.
O, jednak.
O, nie.
Nie.
Left 4 Dead.
Left 4 Dead. Oj, copyrighty.
O! Modlimy się.
O, modlimy się, cześć panowie.
O!
O, demony, cześć panowie.
Seskim niski. Będziemy poruchani.
<laughs>
<chuckles> Ej, prawie nam się udało.
Ale straszne.
<unintelligible>
Lord.
Najlepsze zostawiła właściwie na koniec. Ta, jasne, ja mam dość.
Kurwa, jednej kuski nam zabrakło, nie wierzę. Gdyby nie
Już mi się nie chce w to grać.